Cześć, dzisiaj pokażemy Wam, jak wyprowadziliśmy mocno porysowany dach, który de facto miał iść do malowania, ale spróbowaliśmy. Zaczęliśmy od szlifowania dachu papierem na sucho dwa tysiące, tak żeby usunąć te największe zarysowania. Później poszedł dwa tysiące na mokro, na kostce, tak żeby zbierać nam tylko i wyłącznie te nierówności. Na filmie widzicie początkowo, jak to wyglądało. Mimo dużego tarcia ta rysa dalej pozostawała, więc zdecydowaliśmy się ją zalać lakierem, tak żeby było to jak najmniej widoczne. Wygrzane zostało palarką, a tam temperatura około dwieście pięćdziesiąt stopni. Odczekaliśmy chwilę, aż ta zaprawka sobie odparuje, wystygnie. Znowu papier dwa tysiące ręcznie na mokro, tak żeby zebrać całą górkę zaprawki. Później poszedł Trizac na maszynie sto pięćdziesiąt, dwa tysiące oraz trzy tysiące. Papiery tak, żeby usunąć te zarysowania, które my zrobiliśmy papierem ręcznie. Rotacja, zestaw ze Swizzera Heavy Cut, później Heavy Cut na Dual Action piętnaście i efekt końcowy widzicie tutaj. Praktycznie w stu procentach udało nam się zniwelować te rysy, a rysy powstały poprzez nieumiejętne ściąganie koguta.